Siemanko, widzowie, dzisiaj kolejny odcineczek, znaczy tak naprawdę drugi odcinek, ale save mi się znaczy no tak, save mi się popsuł z oczywiście gospodarstwo po dziadku, no i save mi się popsuł, no i musiałem na innej mapie się wybudować, no i takie o gospodarstwo zrobiłem, mamy Poldka, mamy inny pług, mamy inny siewnik. Teraz będziemy sobie jechać siać, zobaczymy, czy to jest. Wszystko pięknie jest, także luksusowo. Talerzówka, przyczepa jest jedna, będzie trzeba drugą kupić. Tu oczywiście krzaczory. Mamy jeden ciągnik bez MF-a, mamy Sipmę, mamy innego kosa. No i też rozrzutnik jest o wiele inny. Ale bez żadnego przedłużania jadymy. Palimy trzydziechę. Podnosimy, no i powolutku sobie będziemy jechać. Dzisiaj na klawiaturze sobie pogram. No i jedziemy. Tak, dzisiaj taki plan mam, żeby chociaż z dwa odcineczki nagrać. Chociaż dzisiaj pewnie jeden sobie nagram, właśnie ten, jak sobie dokończę. Mamy cztery pola. No i mamy jeden ciągnik. Na jeden, no jakoś to będziemy obrabiać. Ale dzisiaj mam pooglądać sobie ciągnik jeden fajny taki. No dzisiaj troszkę już tutaj akurat siejemy tą. A to tu akurat jest siana pszenica, patrzcie, jak sieje. No właśnie tak sobie pół pola, no myślę, że tutaj to dokończymy. Sam, znaczy, jest jeden ciągnik do sprzedania i to jest jako 60. Oczywiście troszkę chcę za 60. Mi się wydaje, że to jest taka cena taka średnia, gdzie ona też jest w stanie takim średnim. Ja dzwoniłem się, pytałem, powiedział, że jego dzisiaj w domu nie ma, ale co najwyżej to można przyjść i pooglądać. Nie można tego gruza odpalić. Także no zobaczymy, no może go kupimy, no. No bo mefa nie ma. Także a też chcę sobie kupić nowy, no troszkę hektarów dokupić. Chociaż z hektar pola kupić. Żeby już to gospodarstwo jednak jakoś szło z tym. Jakby mieć pieniądze, żeby się wyżywić.
No. No i możecie też napisać, jak tam w szkole, hehe. Bo u mnie to... No to tak średnio u mnie w szkole, jak to wiecie, jak to szkoła chyba. Nie ma nikogo takiego, co lubi szkołę. Także no. Tutaj sobie tak dosiejemy sobie tutaj ten kawałek. Tu jest pszenica, rzepak już mam zasiany, no i jest największy problem. Nie mamy wistuli. I co właśnie z tą wistulą zrobić? Ja mam plan, żeby po prostu nie kupić, tylko pobudować jakiś chlew, jakąś oborę, chociaż nie no, bardziej chyba chlew, bo obory nie będziemy budować. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Może. Znaczy tak, pierwsze to trzeba na pewno kupić ze dwa ciągniki. Pierwsze to trzeba po prostu hektarów dokupić i tyle. I to będzie najlepsza inwestycja. Kurde, a siewnik to tym bardziej jeszcze kupić, bo to jest gówno malutkie. Dobry siewnik, ale wam powiem, że weźcie tym siejcie. Jak to tyle czasu zajmuje tym siać. Jak to ile to z metr ma może, jak nie lepiej? Nie no. Nie wiem, ile on może mieć. Jeszcze takiego jednego handlarza znalazłem, co sprzedaje Fetora. Nie, to jest Ursus chyba. Zaraz wam powiem. Dobra. Kurde, tylko właśnie nie wiem, czy ja mam... Dobra, ja sobie tak będę robił po prostu. Nie wiem, czy ja to mam dosiać do końca, czy iść wam pokazać, którą 60 ja bym wybrał na tą serię. Ale może dosiejemy taki malutki kawałeczek to. Tak, nawet robota idzie, a jeszcze mamy jedno pole z tym, Jeszcze zobaczymy, co ja tam zasieję, ale na pewno owca nie będę siał na ten rok.
Ara wam pokażę mój, kurde, rzepak, jak on ładnie tam rośnie. No, chyba u dziadka to nigdy rzepaku nie było. Także wreszcie w coś innego poszliśmy. Kurde, omijaka mam. Cyk. Dobra. Pięknie, ładnie. Tylko też nie chcę, żeby ten film był też krótki. Znaczy długi, bo chcę go jeszcze dzisiaj wstawić. Zobaczymy, czy go. Chociaż pewnie... Kurde, jeżdżą tutaj u mnie na wsi tymi sześćdziesiątkami. 60 polska moc. Dobra, dosiejemy tamten kawałek. Tu później sobie poza odcinkiem dosieję to. No i na kolejnym odcinku pewnie na kolejne pole pójdziemy. Znaczy pojedziemy. A, czekajcie, bo ja jeszcze... Dobra, gasimy gablotę. Już mało paliwa w 30, nie wiem, czy nie będę musiał. To czekajcie. Kurde. To ja się przejdę po paliwo. Ajajajaj, gdzieś tu miałem kanisterek, o. Kanisterek ropy i lecimy do ur. O kurde, aż. Ale aż tak poleciałem, że mi z rąk wypadł. Kurde. Ja ten kanisterek, dobra. Pójdziemy sobie poboczem. Noż! Pójdziemy sobie poboczem. Byłem na stacji, to wiecie to. To kupiłem, no bo to wam powiem tak, troszkę to pali, jak tak wiecie, jak to. I to na żniwach troszkę pochodziło. Pełny zbiornik miało. Tak dobrze, że prawie cały zbiornik na siewach już opędzlował. Dobra, trzeba tu położyć. Pięknie. No prawie cały zbiornik jest tak dobrze. Dobra. Idziemy po ten ciągnik. Czekajcie. Gdzie to było? Bo to było gdzieś... Tu to gdzieś obok, tu akurat ta 60. Tamten Ursus to daleko. Chociaż nie, tutaj chyba ten Ursus stał. Tutaj ta siuntka stała. No kluczyków nie mam, także wam nie odpalę. Tak ona wygląda. Pobrudzona już. Ajajaj, troszkę.
Kurde. Znaczy mówił, że tu remont silnika był robiony, także... Bo tutaj chyba wszystko powinno być ładnie zrobione. Znaczy ona, wam powiem tak, ona to by do tura by mi kurde pasowała ta siuntka. Tylko jeszcze balonówki z przodu założyć i ogień na tłoki. Ale wam powiem, że te opony takie troszkę wystają. Dobra, no to już mamy, no zobaczymy, no jak dostanę kluczyki, to dopiero tutaj z tym typem, tego też kurde w domu nie ma, gdzieś powyjeżdżali, ale tu nie będę chodził specjalnie. O to co, dobra, nie będę się bawił. Tu stoi ten Fetor. No ten to dopiero, znaczy to jest chyba Ursus, tylko on jakoś tak dziwnie, jakoś on tak dziwnie pomalowany jest. O! Otwarty nawet. Kluczyka nie mam, także go nie odpalę, ale... Co to się stanęło? Tyle, że jak koło komuś, no i tutaj też jeszcze ten stoi. Też na sprzedaż jest. Ten to zadbany, ten to ładny jest, ale on to chyba troszkę przyduży będzie. To jest, co to jest? To jest albo MTZ, albo Belarus, ale to chyba MTZ jest 81. Nie, 82. Nie wiem, odpalimy go. Do tego akurat kluczyki mi dał. Ale chodzi dziwnie. Chociaż nie, nawet ładnie. A może są kluczyki w tym gruchocie. A są kluczyki.
Jakieś takie obroty strasznie małe ma. Ciekawe, czy to coś mu nie dolega. To w ogóle jakaś waj... Aha, bo to jest podnośnik. Tak, działa podnośnik szybko. Jakoś dziwnie, nie wiem. Jakoś strasznie dziwnie ten ciągnik chodzi. No i tu jakaś autosanka jeszcze jest na sprzedaż, ale taką to ja nie potrzebuję chyba. To by się fajnie cofało tym. Kable tu chyba. A właśnie, zobaczymy, czy kable akurat działają. Tu. No ale... Czekajcie. Słuchajcie, jak on chodzi. Jakieś takie strasznie niskie obroty ma. O, tu działają światła. To nawet tych świateł nie ma. Kablowanie działa, ale patrzcie, jak on w ogóle na obroty. Nie wiem, czekajcie, mu dam miodu. Zobaczymy, czy kopci.
Nie wiem, czego będziemy brać. A, i wam powiem, bardzo, bardzo was proszę, żebyś zostawicie subika i no najbardziej to subika. Mam nadzieję, że zostawicie i do końca roku spróbujemy wbić 50 subów. Spróbujemy wbić. Zobaczymy, czy to się uda. Dobra, bo ten odcinek taki długi chyba jest. Także już, no zostawcie tego lajka, subika, no i razem dzwoneczek. Tu chyba jakieś inne ciągniki na sprzedaż. Ten to, takim to bym pojeździł. Dobra, no to narka!